Witam, witam. Clash of Knights is back and we have 4 new legendary heroes. It's time to cover last one, Teddy. It's funny cause he was purple in beta, now he's green or black. <laughs> Let's see if he's useful. Teddy is Nature Faction Monk. If you give him emblems, he will have chance to resist negative status effects. He's a part of Bear family, so this gives him a bonus. For 1, 2 or 3 heroes, all received defense status elements will be replaced by a plus 40, plus 60 or plus 70% defense buff for 3 turns. Bonus starts with single hero, that's great, so it makes him immune to all defense down effects. That's amazing, especially on defense. Most of the attacking teams rely on defense or elemental defense down. He's not only immune, but on each attempt of lowering his defense, he receives buff and healing, because this character recovers 5% HP when they receive a buff or a positive stack. That's like 120 or 130 HP for each buff received. Family bonus and passive synergize well and makes him really tanky. He has 968 on attack, 968 on defense, and 1568 on HP. Surprisingly high attack for a passive hero. If you want to give him emblems, you should go defense and HP. Here we have pretty good build with 1223 on attack, 1300s on defense, 2110 on HP, and he will start each battle with element immunity for 6 turns. That's one of the best second LB effects. Mana speed is average, so he needs 10 tiles to go off. Of course you can speed him up to 9, and that's super easy with Monk class. With Bard and Magic Troops maxed, he'll be ready with 8. The Call to Hibernate is his special skill. All enemies fall asleep. While asleep, the target can't attack or gain mana. All damage dealt to the sleeping target is increased by plus 70%. The sleeping target is woken once it takes damage. This excludes damage from minions and fiends. All allies regenerate 800 HP over 4 turns. So let's break it down. All enemies fall asleep. Finally, sleep effect was introduced over 2 years ago on a really average hero. It was single target effect at average speed. Now with same speed, we're getting sleep on all enemies. That's great, but how it works? While asleep, the target can't attack or gain mana. Okay, that's cool, especially because there's no round limit for this effect.
All damage dealt to the sleeping target is increased by 70%. That's huge damage buff. So if you pair this with any defense debuff, you'll reach crazy numbers. I think my highest damage using sleep effect was around 4000. But of course, some certain conditions are needed. The sleeping target is woken once it takes damage. This excludes damage from minions and fiends. Okay, so first hit with skill, basic hit, or tile damage will wake up the opponent. That's why you have to be smart with this effect. But if, for example, Ferrus will follow Teddy, he will deal 1700 damage. So pretty much one side will be down. You can also use AoE heroes and destroy all enemies after 9 green tiles. All allies regenerate 800 HP over 4 turns. Okay, 200 per turn, with bonus from troops that's around 240, not bad, but that's basic healing. Is Teddy good? He's really specific. Great stats, strong family bonus and passive, nice class, and interesting skill with unique sleep effect and okay healing. Average speed is acceptable in both attack and defense, but what about sleep? It can work on defense, but all depends who will be hit with basic hits same round. You can use status block or taunt to protect your team. I bet that in some fights he can be game-changing, in some he will do nothing. It's a bit easier to use sleep on attack, but he will need specific team. On top of that, current meta is packed with status block and status reflection. If he can't apply sleep, he's just a bad healer. Anyway, some guys were complimenting Balbar. Now we have better hero with this unique effect. But like I said, he's specific. Some guys will make him work and some might regret invested mods. But I think that both groups have to admit he's really fun. On Titans, he's not great. Damage bonus on sleeping target works only on first hit, so one tile or one skill will hit harder. That's not enough. On challenge events, you can make him work, but what's the point of boosting just one skill if you can take strong hit 3 hero? 2 times 100% is more than 170% once. On bloody battles, healing have no effect, so Only thing he can do is cast sleep. If you know how to use it, he's okay, but he needs specific team. On buff booster, he can be useful if opponent doesn't have status block or status reflection. He casts one buff, so following damage will be even higher. On rush, he can be ready with 6 stars, that's cool, but heroes like Aramis or Milady are popular there, so again, status block is huge issue for Teddy. Overall, Teddy is a fun hero. Amazing stats, very good family bonus and passive, and cool skill with unique effect. He's the type of tactical support that needs really good timing and good team setup. That's why he's not a hero for everyone. To be honest, we need more time to find out if he can work on defense, but we have so many great green heroes that I'm not sure that many players will try him. Is he worth mats? That's a good question. He can be useful, but best advice I can give you is build him to 370, test him with hit 3 or AoE heroes, and make a decision. This is not a hero for everyone, but if you learn how to use sleep effective, he can be pretty solid, at least on attack. Let me know what you think about him. If you like this video, please hit like button. If you don't want to miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Powróciło starcie rycerzy i mamy czterech nowych legendarnych bohaterów. Czas omówić ostatniego z nich. Jest to Teddy, przez niektórych nazywany misiaczkiem. To jest dosyć zabawna historia, bo Teddy był fioletowy w becie, teraz jest zielony. Zobaczmy, czy jest dobry. Teddy jest mnichem frakcji natury. Jeśli dacie mu talenty, będzie miał szansę oprzeć się negatywnym efektom statusu. Jest częścią rodziny niedźwiedzi i to daje mu bonus. Za jednego, dwóch lub trzech bohaterów wszystkie otrzymane dolegliwości defensywne zostaną zastąpione przez plus 40, plus 60, plus 70% wzmocnienie obrony na okres 3 tur. Okej, czyli bonus zaczyna się od jednego bohatera i to jest zawsze spoko. Sprawia, że jest niewrażliwy na obniżenia obrony i to jest rewelacja, szczególnie w obronie, ponieważ większość atakujących drużyn bazuje na obniżeniu obrony lub obrony przed żywiołem.
Natomiast Teddy jako niedźwiedź jest nie tylko odporny, ale też za każdą próbę nałożenia takiego obniżenia wzmocni swoją obronę i się uleczy, ponieważ ta postać odzyskuje 5% zdrowia, gdy otrzymuje wzmocnienie lub gdy kumulacja będzie pozytywna. To jest w okolicach 120-130 punktów zdrowia za każde otrzymane podbicie. Także bonus rodziny i pasywka mają fajną synergię i sprawiają, że jest bardzo wytrzymały, nawet kiedy znika. Ma 968 ataku, 968 obrony i 1568 punktów życia. Zaskakująco wysoki współczynnik ataku jak na pasywną postać. Jeśli chcecie dać mu talenty, powinniście iść w obronę i punkty życia. Tu mamy całkiem niezły build, mający 1223 ataku, 1300 obrony, 2110 punktów życia, no i zaczyna każdą walkę z odpornością na dolegliwości przez 6 tur i to jest jeden z najlepszych efektów drugiego limitu. Szybkość many jest średnia, więc potrzebuje 10 klocków, żeby się odpalić. Oczywiście można przyspieszyć go do 9 i to jest bardzo proste z klasą mnicha. Z bardem można nawet zejść do 8 klocków, jeśli macie silne oddziały. Wezwanie hibernacji to jego umiejętność specjalna. Wszystkie cele zasypiają. W czasie snu cel nie może atakować ani otrzymywać many. Wszystkie obrażenia zadawane śpiącemu celowi zostają zwiększone o 70%. Śpiący cel zostaje przebudzony, gdy otrzyma obrażenia. Obrażenia zadawane przez pomocników i potwory nie są uwzględniane. Wszyscy sojusznicy regenerują 800 punktów życia przez 4 tury. Rozbijmy to na mniejsze. Wszyscy przeciwnicy zasypiają. W końcu. Efekt snu został wprowadzony do gry ponad 2 lata temu na dosyć średniej postaci. To była postać usypiająca jednego przeciwnika na średniej manie. Teraz mamy tą samą manę, ale dostajemy efekt snu na wszystkich przeciwników i to jest świetne. Natomiast jak to działa? W czasie snu cel nie może atakować ani otrzymywać many. Okej, to jest spoko. Szczególnie, że tu nie ma limitu rund dla tego efektu. Wszystkie obrażenia zadawane śpiącemu celowi zostają zwiększone o 70%. I to jest ogromne wzmocnienie obrażeń, więc jeśli sparujecie sen z obniżeniami obrony, obrony przed żywiołem i tak dalej, osiągniecie kosmiczne liczby. Jeśli dobrze pamiętam, to moje najwyższe obrażenia wykorzystując sen to było ponad 4000 w jedną postać, natomiast teraz mamy postacie, z którymi spokojnie można przebić 5000. Natomiast oczywiście kilka warunków musi być spełnionych, żeby takie obrażenia uzyskać.
Śpiący cel zostaje przebudzony, gdy otrzyma obrażenia. Obrażenia zadawane przez pomocników i potwory nie są uwzględniane. Czyli te dwa rodzaje obrażeń nie budzą przeciwnika. Natomiast pierwsze uderzenie z umiejętności specjalnej, zwykłego uderzenia, uderzenia klocka obudzi przeciwnika. Dlatego musicie sprytnie używać tego efektu. Natomiast dla przykładu, jeśli Ferrus uderzy w śpiących przeciwników, zada w okolicach 1700 obrażeń. Więc właściwie jedna strona pójdzie już całkowicie spać. Możecie również użyć postaci obszarowych i po 9 zielonych klockach niszczyć całe drużyny. No i wszyscy sojusznicy regenerują 800 punktów życia przez 4 tury. Ok. 200 na turę, z bonusem z oddziałów to jest w okolicach 240 na turę. Nie jest źle, natomiast jest to zwykłe leczenie. Czy Teddy jest słodki? To znaczy dobry? Jest bardzo specyficzny. Świetne statystyki, silny bonus rodziny i pasywka, niezła klasa i interesująca umiejętność specjalna z unikatowym efektem snu i leczeniem. Średnia mana jest do zaakceptowania zarówno w ataku, jak i w obronie, natomiast co z tym efektem snu? On ma szansę działać w obronie, ale wszystko zależy od tego, kto zostanie w danej rundzie wybudzony zwykłymi ciosami. Można się przed snem chronić blokadą statusu czy prowokacją. Natomiast myślę, że spokojnie w niektórych walkach ten efekt snu może totalnie zmienić obraz gry, ale z kolei w innych nie będzie robił nic. Jest trochę łatwiej wykorzystać dobrze usypianie w ataku, natomiast Teddy będzie potrzebował specyficznej drużyny. Dodatkowo w obecnej mecie pełno jest postaci z blokadą statusu albo odbiciem statusu, a jeśli Teddy nie jest w stanie uśpić przeciwników, jest po prostu słabym lekarzem. Natomiast wracając do historii całej umiejętności snu, sporo graczy komplementowało Balbara. Teraz dostajemy lepszego bohatera z tym efektem. Natomiast tak jak powiedziałem, jest to specyficzna postać i tak, niektórzy gracze będą go wykorzystywać i będą go chwalić, a niektórzy mogą żałować włożonych w niego materiałów. Natomiast myślę, że obie grupy muszą przyznać, że jest dosyć ciekawą i zabawną postacią do gry. Na Tytanach nie jest zbyt dobry. Ten bonus obrażeń dla śpiącego przeciwnika działa tylko na jedno trafienie, więc na pierwszy klocek albo na jedną umiejętność specjalną. To nie jest wystarczająco dużo. Na wydarzeniach można sprawić, żeby Teddy działał, natomiast nie do końca widzę, jaki jest sens wzmacniania tylko kolejnej, tej jednej umiejętności specjalnej, skoro można zabrać inną silną postać bijącą trzech lub wszystkich.
Dwa razy pełne obrażenia, w sensie pełne obrażenia z dwóch postaci, czyli załóżmy 2 razy 100%, to jest więcej niż 170% z tylko jednej postaci. Na krwawych jatkach leczenie nie działa, więc jedyna rzecz, którą Teddy umie zrobić, to położyć przeciwników spać. Jeśli wiecie, jak to dobrze wykorzystać, jest ok, natomiast znowu to powtarzam, będzie potrzebował określonej drużyny. Na podbitych ulepszeniach może być użyteczny, jeśli przeciwnik nie będzie miał blokady statusów lub odbicia statusu. Rzuca jedno podbicie, więc te wchodzące po nim obrażenia będą dodatkowo zwiększone przez modyfikator turniejowy. I na szturmie może być gotowy po 6 klockach, to jest spoko. Natomiast no, są tam też postaci jak Aramis czy Milady i są to dosyć popularne karty. Więc znowu ta blokada statusów i odbicie staje się dużym problemem dla misiaczka. Podsumowując, Teddy jest zabawną postacią. Świetne statystyki, bardzo dobry bonus rodziny i pasywka, ciekawa umiejętność specjalna z unikatowym efektem. Jest typem takiej trochę postaci taktycznego wsparcia, która wymaga bardzo dobrego wyczucia czasu i dobrego doboru postaci do drużyny. Dlatego myślę, że nie jest postacią dla każdego. I jeśli mam być szczery, to potrzebujemy trochę więcej czasu, żeby przekonać się, czy on w ogóle będzie dobrze działał w obronach. Natomiast, no bądźmy szczerzy, mamy sporo świetnych zielonych postaci, więc nie wiem, czy ktoś będzie go dawał do obrony. Czy jest wart materiałów? I to jest dobre pytanie. Może być przydatny, natomiast najlepsza rada, jaką mogę wam dać, zbudujcie go na 3,70, potestujcie go z postaciami, z którymi miałby działać, czyli bijącymi trzech lub obszarowcami. Zobaczcie, jak duże wchodzą obrażenia i podejmijcie decyzję, bo to nie jest postać dla każdego. Ale jeśli nauczycie się, jak dobrze wykorzystywać efekt snu, może być całkiem niezły, przynajmniej w ataku. Dajcie znać, co o nim myślicie. Jeśli podobał wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie subskrybować kanał. Powodzenia w waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.